Dzisiaj podsumowujemy czwartą edycję naszego projektu, która, jak dobrze wiecie, obfitowała w bardzo wiele różnych działań. Były to działania związane zarówno z warsztatami, ale też działania związane z rekreacją, z miłym spędzaniem wolnego czasu. Młodzież miała okazję spotkać się z różnymi ekspertami i praktykami. W tej edycji wzięło udział dwudziestu dziewięciu samodzielnych i zaangażowało się dwudziestu wolontariuszy.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy brać udział w projekcie fundacji, w programie SamoDZIELNI. Dlaczego? Dlatego, że w naszej firmie najważniejszy jest człowiek i najważniejsze jest działanie. A w tym programie fundacji udzielamy konkretnego wsparcia młodzieży, która tego wsparcia potrzebuje.
Hotelarstwo to jest najlepsze miejsce do rozwoju dla, nie tylko dla młodych ludzi, ogólnie dla ludzi. Dla tych, którzy chcą robić karierę, ale też dla tych, którzy chcą po prostu podróżować, poznawać świat. Też się cieszę, że z tego, co słyszałem, dwadzieścia dziewięć osób brało udział w tym programie. dwadzieścia pięć procent z nich zdecydowało się na staż w hotelarstwie.
To, to jest projekt wyjątkowy i myślę, droga młodzieży, że macie ogromne szczęście, że mogliście wziąć udział w tych projektach, że spotkaliście na swojej drodze tak wyjątkowych ludzi. To, co otrzymaliście dzisiaj jako finał udziału w tym projekcie SamoDZIELNI, to jest wasz ogromny kapitał.
Projekt wyjątkowy, grupa młodych osób, które próbują odnaleźć się w tym jakże trudnym dla nich świecie. Mam nadzieję, że też po zakończeniu tej edycji są gotowe do również procesów rekrutacyjnych.
Dzięki swojemu praktycznemu podejściu projekt SamoDZIELNI jest naprawdę pomocny w rozpoczęciu ścieżki zawodowej dla młodych ludzi, a bycie mentorem w tym programu stanowi ogromną satysfakcję.
Udział w projekcie był bardzo ważny dla młodzieży. Otworzył ich na świat, dał im możliwość poznania nowych ludzi, kontaktów, nowych możliwości w świecie. Myślę, że łatwiej im będzie dawać sobie radę w dorosłym życiu.
Udział w tym projekcie dał mi pewność siebie.
Dowiedziałam się bardzo wiele rzeczy o sobie, jak i o innych.
Poznałam wielu wspaniałych ludzi przede wszystkim. Poznałyśmy siebie i bardzo się zaczęłyśmy dogadywać.